Te rzeczy, nie wiem czy mówiłam, ale to są z Temu. I polecam Wam, bo niektóre rzeczy są fajne. Jak na przykład to. Ja chyba to wiem, co to jest. Wiem. Ja to wiem. Poczekajcie. Wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest. Wy jeszcze nie wiecie, ale ja już wiem. To jest, kochani, to jest transporter. To się jakoś rozkłada. To jest transporter, ale ja go teraz nie będę rozkładać, bo jest takim. Um, nie będę go teraz rozkładać, bo ja w ogóle nie wiem, jak to się rozkłada ogólnie. Teraz tego nie będę rozkładać. Ale transporter fajny. Jeszcze tu ma dziurki, bo akurat chciałam kupić sobie transporter, ale w ogóle nie wiedziałam gdzie, jak. Ale tu mam taki transporter, tu żeby miała powietrze, a przez to nie ucieknie. To jest ogólnie też pa taki do małych pomieszczeń, czyli na przykład pod szafę, pod biurko, pod biurko. Ogólnie się ona um, jest mała jeszcze. I na przykład pod szafę czasami mi wchodzi. Za klatkę. To jest fajne. To jest fajne. Moje ta mata wcześniejsza, bym, tamtą matę bym oceniła na dziesiątkę, a to to jest chyba mój faworyt. To jest faworyt, tak. I to bym... Um, pamiętacie to? To, jakby co, to, zapomniałam powiedzieć, to, um, to bym oceniła jakąś szóstkę. Szóstkę, siódemkę. Um, tą matę różową bym oceniła na siódemkę. Siódemka, dziesiątka, siódemka. A ten transporter bym oceniła na z jakości dziesiątka. Bardzo fajna. Dobra. Odkładamy sobie go tam. Wiem, co to jest. Wiem. Ja wiem, co to jest. Nie będę wam tego odpakowywać. Zobaczcie. Tu jest um, szczotka. Tu jest szczotka. Tu są jakieś fajne... Tu jest taki zestaw do